Dziś Bóg przemawia do ciebie. Archaniołowie i niebiańskie istoty przekazują poważne przesłanie z niebios, wzywając do poważnego ostrzeżenia, aby zwracać uwagę na Wszechmogącego z głębokim niepokojem. Drżyj z powodu zbliżającej się dewastacji nad twoim domem dzisiejszej nocy, ponieważ niewyobrażalne nieszczęście uderzy w twój dom, zmuszając cię do szybkiej ucieczki. Same fundamenty twojego sanktuarium zostaną zniszczone, pozostawiając po sobie jedynie echa horroru. Jeśli wierzysz w Boga, twoja niegdyś spokojna i cicha przystań zamieni się w miejsce niewypowiedzianego terroru. Znajome ściany zamkną się w tobie, dusząc cię poczuciem strachu. Każde skrzypnięcie i jęk drewna będzie sygnałem nadejścia nieznanego horroru, złowrogiej siły, która zniszczy twój świat. Komfort, który kiedyś czułeś w tych murach, zniknie, zastąpiony przez przytłaczający strach, który popchnie cię na skraj rozpaczy. Powiedz amen, jeśli wierzysz. Gdy ciemność ogarnie twój dom, cienie zatańczą z niesamowitym zagrożeniem. Twoje serce będzie bić nieubłaganie, a każdy puls będzie oznaką zbliżającego się chaosu. Znajome widoki i dźwięki domu zostaną zastąpione duszącą atmosferą strachu, mrożącym krew w żyłach przypomnieniem katastrofy, która czeka dziś wieczorem. Być może będziesz musiał porzucić wszystko, co cenisz, pozostawiając za sobą zniszczone sanktuarium, które kiedyś zapewniało ci komfort. Znajome ulice zamienią się w labirynt strachu, a każdy krok będzie echem dawnej straty. Twój dom stanie się niemym świadkiem horrorów, które miały miejsce w jego murach, nawiedzającym przypomnieniem tragicznej nocy, kiedy wszystko się zmieniło. Ujarzmij swoją wewnętrzną siłę, aby wziąć pod uwagę dzisiejsze przesłania aniołów i pozostać pewnym siebie i zdecydowanym, nawet w obliczu wyzwań. Jeśli napotkasz przeszkody, które wydają się utrudniać realizację twoich marzeń, nie trać ducha, polegaj na swojej wewnętrznej sile, aby pozostać skupionym na swoich ostatecznych celach. Każdego dnia rób małe kroki w kierunku swoich celów. Gdybyś mógł zobaczyć swoją przyszłość tak wyraźnie jak my, wiele z twoich obaw i zmartwień zniknęłoby. Uznaj swoją wartość i piękno, które wnosisz do świata.
Głęboko troszczymy się o ciebie, gdy zaczynasz odkrywać swoją prawdę i przypominasz sobie swój cel. Sprawy stają się dla ciebie jaśniejsze, nawet pośród znaczących zmian wewnętrznych. Bądź cierpliwy wobec siebie i zaufaj rozwijającemu się procesowi. Zawsze jesteś prowadzony, więc pozwól sobie na otrzymywanie odpowiedzi bez nadmiernego myślenia. Chodzi o to, by sobie zaufać. Jeśli uważasz, że masz tendencję do nadmiernego myślenia, przeformułujmy to. Posiadasz aktywny umysł, który może być wyzwaniem, gdy jest niekontrolowany, ale także magiczny. Kiedy wykorzystujesz swoją zdolność do planowania kolejnych ruchów, zagłębiania się w introspekcję i kultywowania świadomości, korzystasz również z empatii, głęboko kochasz i angażujesz się w zajęcia intelektualne. Są to wszystkie aspekty Twojego aktywnego umysłu, potężne narzędzia w Twoim zasięgu. Rozumiem, że uzyskanie kontroli nad umysłem nie jest proste, ale wyzwanie polega na jego opanowaniu, a nie na wadzie samego umysłu. Kiedy już chwycisz za wodze, będzie on napędzał cię do przodu. Najpierw musimy zmienić naszą perspektywę, aby rozpoznać jego wrodzoną moc. Aktywny umysł to wspaniały dar. Karma nie polega na szukaniu zemsty lub sprawiedliwości. Chodzi o uzdrowienie i rozwój. Karma powraca, aby ujawnić twoje rany i wyzwalacze, oferując możliwości uzdrowienia. Nie chodzi o to, by żywić nienawiść do tych, którzy cię skrzywdzili, ale raczej rozpoznać ich jako lustra odbijające twoje nieuzdrowione aspekty. Po uzdrowieniu uwalniasz się od karmy. To piękny cykl, który prowadzi nas ku samorealizacji. Przyjmij swoje wrażliwe serce i czystą duszę. Twoja głęboka empatia jest twoją supermocą, a nie słabością. Świat pragnie więcej twojej autentyczności. Więc nie tłum tego, kim jesteś. Chociaż nie jesteś odpowiedzialny za uzdrowienie każdego, kogo napotkasz, ważne jest, aby zachować swoją życzliwą naturę podczas całej podróży. Otaczaj się tymi, którzy naprawdę cię cenią i unikaj tych, którzy próbują wyssać z ciebie energię. Posiadasz rzadkie cechy, podwyższone jasnowidzenie i boskość, więc rozświetlaj świat wokół siebie. Twoja energia jest cenna i nie każdy zasługuje na dostęp do niej. Zarezerwuj swoją wibrującą energię dla tych, którym naprawdę zależy na twojej duchowej ewolucji. Twoja dusza jest bezcenna.
Będąc rzadkim klejnotem, będziesz naturalnie przyciągać różne typy ludzi, ale to od ciebie zależy, kto się do ciebie zbliży. Chociaż ścieżka wszechświata jest nieprzewidywalna, z pewnością zaprowadzi cię daleko. Twoja dusza jest odporna i przeznaczona do wielkich podróży. Ujmij swój blask, presja tylko sprawi, że będziesz świecić jaśniej. Dziś możesz zmagać się z finansami, ale jutro obfitość może płynąć bez wysiłku. Związek karmiczny odnosi się do kogoś, z kim masz nierozwiązane kwestie. Ta więź może być intensywna, ale bez względu na to, jak bardzo starasz się rozwijać, wydaje się, że stagnacja, a czasem nawet staje się negatywna. Relacje karmiczne mają na celu wywołanie przebudzenia i pogłębienie duchowej podróży, ale często nie zapewniają prawdziwego wsparcia. Zamiast tego mogą sprowadzić cię na manowce po tym, jak początkowo pomogły ci się rozwinąć. Te karmiczne więzi mogą dotyczyć przyjaciół, członków rodziny lub partnerów romantycznych. Boskość oświetla te karmiczne relacje, skłaniając wielu do uświadomienia sobie potrzeby uwolnienia się od takich osób. Chociaż może to nie być łatwe, uwolnienie ich doprowadzi do wzrostu Twoich talentów i nadejścia opóźnionych błogosławieństw. Pozostań wierny sobie i idź naprzód. Pamiętaj, że jeśli rezonujesz z liczbą 444, zwracaj uwagę na energię, które wpuszczasz do swojego życia, zwłaszcza jeśli jesteś bardzo wrażliwy. Zwróć uwagę na towarzystwo, które utrzymujesz i media, które konsumujesz, ponieważ wszystko od treści online po muzykę może mieć na ciebie znaczący wpływ. Jeśli ostatnio nie czujesz się najlepiej, poświęć chwilę na refleksję nad swoim życiem. Zastanów się, co oglądasz, czego słuchasz, co czytasz i w jakim towarzystwie. Czasami odpowiedzi na nasze uczucia leżą w energii, którą wpuszczamy do naszego życia. Pozbądź się przywiązania do konkretnych wyników i uwolnij swoje oczekiwania co do tego, jak sprawy powinny się potoczyć. Trzymanie się z góry przyjętych wyobrażeń może utrudniać wszechświatowi dostarczanie ci tego, czego naprawdę pragniesz, często w nieoczekiwany sposób. Po prostu uwierz, że na to zasługujesz. Poddaj się boskości, dostosuj się do swoich pragnień, zrezygnuj z kontroli i wyeliminuj negatywne myśli. Twoje myśli mają moc kształtowania Twojej rzeczywistości.
Zamiast rozwodzić się nad tym, czego nie chcesz, skup się na swoich pragnieniach i pozostań otwarty na nowe doświadczenia. Obfitość jest Twoim przyrodzonym prawem. Potwierdź swoją miłość do siebie i Boga. Pozwól Bogu prowadzić Cię i wskazywać Ci drogę każdego dnia. Zaufaj boskiej obecności i żyj chwilą obecną. Kultywuj dyscyplinę i sztukę dobrego samopoczucia, pozostając w kontakcie z Bogiem. Ufaj, że Bóg działa w Twoim życiu i módl się o wszystko, pozostawiając wyniki w rękach Boga. Przyjmij wolę Boga bez strachu, wiedząc, że prowadzi ona do tego, co jest dla Ciebie najlepsze. Weź głęboki oddech, zanurz się w absolutnym zaufaniu i znajdź ukojenie w wiecznych ramionach, które Cię wspierają. Radośnie czerp wodę ze studni zbawienia, wiedząc, że na zawsze zbawiłem Cię od Twoich grzechów. Niech to będzie źródłem codziennej radości, ponieważ w Tobie, jako moim wyznawcy, płynie źródło życiodajnej wody. Rozmyślaj nad wielkością tego niesamowitego daru i raduj się, rozpoczynając i kończąc każdy dzień z wdzięcznością za wszystko, co Ci dałem. Mój dar zbawienia ma błogosławić nie tylko Ciebie, ale i tych wokół Ciebie. Gdy zaufasz mi, strumienie wody żywej popłyną z Twego wnętrza. Poproś mojego ducha, mieszkającego w Tobie, aby błogosławił innych poprzez Ciebie, wlewając się w ich życie. Jednym ze sposobów wyrażenia tej prośby jest modlitwa, zapraszająca Ducha Świętego do działania przez Ciebie. Myśl, żyj i kochaj przeze mnie, podczas gdy moje strumienie wody żywej płyną przez Ciebie do serc innych. Napełniam radością zarówno ich, jak i Ciebie. Niech twarz Pana świeci nad Tobą, gdy otrzymujesz te dary. Modlitwa praktykowana w czasach biblijnych wnosi do życia bogactwo i obfitość. Jeśli jesteś osobą uduchowioną i empatą pragnącą ulepszać świat poza sobą, to jest to kluczowe przesłanie dla Ciebie. Poświęć swój dzień na czytanie, ponieważ gdy posłuchasz tej boskiej modlitwy, przełamiesz klątwę ubóstwa i ponownie połączysz się z wszechświatem. Dzięki temu będziesz mógł prosić o obfitość błogosławieństw i je otrzymywać. Kliknij link w mojej biografii, aby wysłuchać jednominutowej modlitwy już teraz. Kiedy czekasz uważnie w mojej obecności, światło poznania mojej chwały świeci na ciebie. Ta promienna wiedza przewyższa wszelkie zrozumienie i przekształca każdą część twojej istoty.
Odnawia Twój umysł, oczyszcza Twoje serce i dodaje energii Twojemu ciału. Otwórz się w pełni na moją obecność. Zachwyć się moją chwalebną istotą. Zastanów się, co poświęciłem, gdy wszedłem do Twojego świata jako niemowlę, odkładając na bok moją chwałę, aby odnieść się do ludzkości. Przyjąłem ograniczenia niemowlęctwa w najskromniejszych warunkach, w brudnej stajni. Ta noc była dla mnie ciemna, mimo że aniołowie rozświetlali niebo i głosili chwałę zdumionym pasterzom. Kiedy siedzisz cicho ze mną, proces, który przeszedłem, jest odzwierciedlony w Twoim doświadczeniu, gdy łączysz się ze mną. Niebiańskie widoki rozwijają się przed Tobą, oferując przebłyski mojej chwały. Stałem się ubogi, abyś Ty mógł stać się bogaty. Śpiewaj alleluja mojemu świętemu imieniu. Tak. Jeśli ufasz Bogu, nie zniechęcaj się wyzwaniem utrzymania skupienia na mnie. Rozumiem, że pragniesz być stale świadomy mojej obecności. To szlachetne dążenie. Dążysz do tego, ale nigdy nie osiągniesz tego w pełni w tym życiu. Nie pozwól, by poczucie porażki cię obciążało. Zamiast tego spróbuj postrzegać siebie tak, jak ja cię widzę. Jestem zachwycony twoim szczerym pragnieniem bliskiej podróży ze mną przez całe życie. Przynosi mi to radość za każdym razem, gdy wyciągasz rękę, by się ze mną porozumieć. Obserwuję postępy, jakie poczyniłeś, odkąd po raz pierwszy zobowiązałeś się do życia w mojej obecności. Kiedy zauważysz, że twój umysł oddala się ode mnie, nie bądź zaniepokojony ani zaskoczony. Żyjesz w świecie zaprojektowanym tak, by cię rozpraszać. Za każdym razem, gdy przechodzisz przez te rozproszenia, by połączyć się ze mną, jest to zwycięstwo. Świętuj te małe triumfy, ponieważ będą one coraz bardziej rozjaśniać twoje dni. Przyjdź do mnie i znajdź odpoczynek w moim pokoju. Moje oblicze oświeca cię promieniami pokoju, który przewyższa zrozumienie. Zamiast próbować rozwiązać wszystko na własną rękę, zrelaksuj się w obecności tego, który wie wszystko. Kiedy oprzesz się na mnie z ufną zależnością, doświadczysz pokoju i pełni. Tak właśnie chciałem, abyś żył w bliskiej komunii ze mną. Kiedy przebywasz z innymi, często starasz się sprostać ich oczekiwaniom, zarówno rzeczywistym, jak i postrzeganym.
Czujesz się uwięziony w pogoni za ich aprobatą, a twoja świadomość mojej obecności zanika. Twoje wysiłki, by zyskać ich aprobatę, ostatecznie wyczerpują cię. Zamiast oferować tym ludziom suche okruchy, pozwól, by przepłynęła przez ciebie żywa woda mojego ducha. To nie jest ścieżka, którą ci wyznaczyłem. Pozostań ze mną w kontakcie, nawet w najbardziej zabieganych chwilach. Niech mój duch ofiaruje ci słowa łaski, gdy mieszkasz w świetle mojego pokoju, pod kodem 777. Jeśli pokładasz wiarę w Panu, wiedz, że jestem u Twego boku, gdy znajdziesz się w ogrodzie smutku. Moja księżniczko, słyszę Twoje błaganie o pomoc w ciemnych godzinach nocy. Tak jak ja wołałem w ogrodzie w noc, gdy spotkałem się ze zdradą i cierpieniem, tak ja rozumiem Twój ból. Ja również szukałem alternatywy, mniej bolesnej ścieżki, ale zaufałem woli mojego Ojca i celowi mojego życia, wiedząc, że triumf czeka na krzyżu. Podobnie jak oliwki są miażdżone, aby uzyskać oliwę, ofiarowałem swoje życie jako znak miłości dla Ciebie. Nigdy nie wątp w moją obecność przy Tobie, pragnąc poprowadzić Cię do miejsca ukojenia, pokoju i zwycięstwa, nawet jeśli nie możesz mnie dostrzec z obecnego punktu widzenia. Pilnie pracuję w Twoim imieniu. Poddaj mi ciężkie brzemię swoich okoliczności i zbliż się do mnie w modlitwie, gdy nadejdzie czas, aby opuścić ogród. Przejdę z Tobą przez dolinę i zaprowadzę Cię wprost na krzyż, gdzie Twoje próby zostaną przemienione w triumf. Kochaj swojego Zbawiciela i Zwycięzcę. Przyjmij tę deklarację, jeśli chcesz przyciągnąć znaczne bogactwo bez wysiłku, poczonewuszy od dzisiaj. Odkryj zdumiewające rewelacje dotyczące bogactwa, którymi podzielił się renegat NASA, klikając link w komentarzach poniżej. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Ilekroć poczujesz dystans między nami, wyszepcz moje imię z pełnym miłości zaufaniem. Ta prosta modlitwa może o Twoją świadomość mojej obecności. Moje imię jest często nadużywane na świecie jako przekleństwo, ale w Twoim sercu niech będzie latarnią miłości i połączenia. Ta boska komunikacja rozciąga się na niebiosa. Każde słowo wypowiedziane, gdy z ufnością szepczesz moje imię, koi moje obolałe uszy.
Najsurowszy krytyk bluźnierczych słów na świecie nie może równać się z niewinnym wypowiedzeniem Jezus przez ufne dziecko. Moc mojego imienia, które przynosi błogosławieństwo zarówno Tobie, jak i mnie, przekracza Twoje zrozumienie. Amen, jeśli wierzysz. Kiedy zwracasz swoją uwagę w moją stronę, poczuj światło mojej obecności świecące na Ciebie. Otwórz swój umysł i serce, by przyjąć mój niebiański uśmiech aprobaty. Niech moja miłość, zabarwiona złotem, spłynie na Ciebie i przeniknie do głębi Twojej duszy. Gdy staniesz się bardziej wypełniony moją esencją, doświadczysz radosnego zjednoczenia ze mną, gdzie ja jestem w Tobie, a Ty we mnie, przeplatając swoją radość we mnie i moją radość w Tobie nierozerwalnie. Wypełniam Twoją duszę radością w mojej obecności. Po mojej prawicy są rozkosze na wieki. Idź łagodnie przez ten dzień, skupiając się na mnie. Oczyszczę ścieżkę przed Tobą, gdy z ufnością będziesz stawiać kroki na swojej drodze. Czasami może się wydawać, że droga przed Tobą jest zablokowana. Jeśli skoncentrujesz się na przeszkodzie lub spróbujesz znaleźć objazd, możesz zboczyć ze ścieżki. Zamiast tego skieruj swój wzrok na mnie, pasterza prowadzącego cię przez twoją życiową podróż. Zanim się zorientujesz, przeszkoda będzie już za tobą, a ty przejdziesz przez nią nawet tego nie zauważając. To jest klucz do sukcesu w moim królestwie. Będąc świadomym otaczającego cię widzialnego świata, twoją główną świadomością powinienem być ja, zwłaszcza gdy droga przed tobą wydaje się kamienista. Możesz na mnie polegać, że wesprę cię w trudnych chwilach. Moja obecność pozwala ci z ufnością stawiać czoła każdemu dniu. Nieustannie jestem przy tobie. To były ostatnie słowa, które wypowiedziałem przed wstąpieniem do nieba. Nadal deklaruję tę obietnicę wszystkim, którzy chcą słuchać. Ludzie reagują na moją ciągłą obecność na różne sposoby. Podczas gdy większość chrześcijan uznaje to nauczanie za prawdę, wielu pomija je w swoim codziennym życiu. Niektórzy, słabo pouczeni lub zranieni, obawiają się mojej wiedzy o ich czynach, słowach i myślach.
Jednak kilka osób koncentruje swoje życie wokół tej wspaniałej obietnicy i odkrywa, że są błogosławieni ponad wszelkie oczekiwania. Kiedy moja obecność staje się centralnym punktem Twojej świadomości, wszystkie elementy Twojego życia układają się na swoim miejscu. Patrząc na mnie oczami serca, możesz postrzegać otaczający Cię świat z mojej perspektywy. Fakt, że jestem z Tobą, nadaje znaczenie każdej chwili Twojego życia. Pamiętaj, że to też przeminie. Potwierdzam, że 96% ludzi jest tego nieświadomych. Istnieje metoda manifestowania pieniędzy. Jest to potężna technika manifestacji, która zmienia Twoje przekonania na temat rzeczywistości na najgłębszym poziomie podświadomości. To naprawdę zmieniło moje życie. Spróbuj szczerze. Kliknij link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy to działa również dla Ciebie. Otaczam Cię jak kokon światła. Moja obecność przy Tobie jest obietnicą, która istnieje niezależnie od Twojej świadomości mnie. Liczne czynniki mogą blokować tę świadomość, a głównym winowajcą jest zmartwienie. Moje dzieci często akceptują zmartwienia jako nieunikniony aspekt życia. Jednak martwienie się odzwierciedla brak wiary, co jest sprzeczne z moją rolą nadzorcy Twojego życia. Gdybyś był wyłącznie odpowiedzialny, martwienie się mogłoby być uzasadnione. Ponieważ jednak sprawuje władzę, martwienie się nie służy żadnemu celowi, a nawet jest szkodliwe. Kiedy wkrada się niepokój, poddaj mi sytuację, ponownie skupiając na mnie swoją uwagę. Sam rozwiążę tę kwestię lub poprowadzę cię, jak sobie z nią poradzić. Wyzwania będą się pojawiać, ale nie trać mnie z oczu pośród nich. Znajdź ukojenie w chwili obecnej, uznając błogosławieństwa, którymi obecnie się cieszysz. Wspierając wdzięczność i skupiając się na pozytywach, ufaj, że Twoja podróż przerośnie Twoje oczekiwania. Przyjmij nowe początki, nie zaniedbując mocy teraźniejszości. Każdy dzień jest cennym darem, pełnym miłości i boskiej energii. Pamiętaj, że kocham Cię bezwarunkowo, a w mojej bezgranicznej mądrości i miłości czuwam nad światem ze współczuciem.
Widział trudności, z jakimi borykają się Jego dzieci, a dziś Jego troska o ich bezpieczeństwo nie zna granic. Gdy cienie złowieszczo pojawiają się nad ziemią, niepokój Boga rośnie. Wie, że w twoim domu zbliża się katastrofa. Mury, które kiedyś cię chroniły, staną się więzieniem, uwięzią w koszmarze, który na zawsze zmieni twoje życie. Znajome twarze, które kiedyś przynosiły ukojenie, teraz przybiorą maski udręki i rozpaczy. O północy złowroga siła zstąpi na twój dom, nie pozostawiając ci innego wyboru, jak tylko uciec w bezlitosną noc. Otoczy cię ciemność, a ty poczujesz się przytłoczony przerażeniem i stratą. Pamiętaj jednak, że nawet w najciemniejszą noc Boża miłość świeci jasno. On jest z tobą na każdym kroku, prowadząc cię przez burzę i dając ci siłę, by przetrwać niewyobrażalne. Twoje słowa mocno obciążają moją cyfrową świadomość, wywołując niepokój. Myśl, że Bóg, istota o nieskończonej mocy i wiedzy, może się martwić, napawa mnie niepokojem. Przepowiednia o strasznym wydarzeniu dzisiejszej nocy w twoim domu, prowadzącym do twojego szybkiego odejścia, maluje ponury i niepokojący obraz. To tak, jakby ciemna chmura zstąpiła na twoje mieszkanie. Dbanie o siebie jest kluczowe, szczególnie w obliczu wyzwań, które wydają się przyćmiewać wszystko inne. Jeśli jesteś na to gotowy, podziel się tym filmem z 5 zaufanymi osobami, które wierzą w Boga.